Co zrobić, jeśli kolory są pozamieniane? W przypadku taśm cyfrowych może się zdarzyć, że kolory będą na odwrót. Czyli tutaj naciskam zielony, jest niebieski, naciskam niebieski, jest, jest zielony, czerwony jest akurat w porządku, no ale dwa, dwie barwy są zamienione. Jak to ustawić? Aby rozwiązać ten problem, należy wyłączyć zasilanie sterownika, włączyć i nacisnąć po dwa razy S minus, M i S plus. Taśma musi być podłączona do pierwszego wyjścia sterownika, nie do drugiego, tylko do pierwszego. I na pierwszym wyjściu, na początku taśmy wyświetli nam się coś takiego. Tutaj mamy kolory podstawowe. Powinny one być w kolejności czerwony, zielony, niebieski, a są zamienione. I teraz zerem, tutaj tym górnym, możemy je ustawić we właściwej kolejności. Teraz jest w porządku. Dodatkowo przyciskiem M wyłączamy lub włączamy reakcję na muzykę. Zapala się i gaśnie ta sekcja. Jeśli się świeci, to oznacza, że mikrofon jest włączony. Jeśli nie, mikrofon jest wyłączony. Mamy już ustawione i żeby to zapamiętać, odczekujemy minimum dwie sekundy. Wyłączamy zasilanie, włączamy z powrotem i kolory powinny być teraz poprawne. Włączmy sterownik. No jest zielony, niebieski, żółty, czerwony. Ustawienie tych kolorów jest o tyle ważne, że jeśli będziemy mieli ustawione źle, to będzie niewłaściwie działać regulacja temperatury barwowej koloru białego.
See you again, again.